Witam Was wszystkich serdecznie. Przygotowałam dla Was rozkład na dzień dzisiejszy. Co chcę Wam powiedzieć osoba, o której myślicie? Osoba ważna dla Was, bliska Waszym myślom, Waszemu sercu. Pomyślcie sobie o tej osobie i wybierzcie trzy warianty. Tak bardzo szybko, intuicyjnie. To jest suszona pomarańcza, piórko i niebieska kokardka. Wybierzcie jedno. To są myśli na, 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 na chwilę obecną, na jakiś najbliższy czas, co ta osoba chciałaby Wam przekazać lub co kryje w sobie takiego w swoich właśnie myślach, w swojej głowie, w stosunku do Was. I przechodzimy już do kart. Co dla mm, pomarańczy, jakie są wiadomości, informacje od tej osoby. Jest bardzo dużo y, przemyśleń tutaj ktoś ma y, w głowie i chciałby, chciałby coś oczyścić, coś oczyścić, coś, coś uzdrowić, żeby nabrało takiej lekkości i ma takie, takie przebłyski, ma takie olśnienie, że wie, co chciałby od Was, co chciałby z Wami i czuje się z tym bardzo, bardzo przyjemnie, bardzo dobrze. Jest to takie silne, ale musi podjąć pewną decyzję, musi podjąć pewną decyzję, dokonać jakiegoś wyboru, bo tutaj jest, jest kobieta, jest ważna kobieta, bardzo ważna kobieta, która ma wszystko, jest taka kompletna i jest piękna, jest bardzo, jest bardzo stabilna, jest kochająca, jest dobrze sytuowana materialnie, jest bardzo poukładana i bardzo atrakcyjna, atrakcyjna dla, dla tej osoby. Jeśli jesteście właśnie kobietami, to myślicie o mężczyźnie, to tu jesteście wy i on was postrzega jako taką kobietę, a wy patrzycie na niego, on jest taki silny, taki, taki dzielny i tak bardzo chciałby iść do przodu po to zwycięstwo.
Tak widzi to, to światło, widzi te, te przebłyski, te promienie nadziei, które są. I nagle jest taka jasność w jego głowie, tak wszystko jest y, wiadome, on jest taki, no, takie ma olśnienie, no, że wy jesteście taką ważną, ważną osobą dla niego bardzo. Tylko tutaj jest na drodze, na przeszkodzie jakaś dwoistość, że ktoś, no być może ktoś jest w jakiejś innej relacji uwikłany i tutaj jest potrzeba dokonywań wyborów, decyzji i to jest mm, czymś trudnym, ale ta kobieta w głowie tego mężczyzny jest postrzegana jako taka, taka naprawdę taka fajna, taka, mm, taka przyciągająca. No nie jest, nie można, on nie potrafi być obojętnym wobec niej. Tu jest on i ona. On jest taki silny, dzielny, prężny, a ona jest taka, taka piękna, taka kompletna, taka zadbana, taka ciepła i taka, no, mająca wszystko. I tu są oni zwróceni do siebie. I tu jest ta dwoistość, te wybory, decyzje, które tutaj trochę ciążą tej relacji. I jest yy, ta świadomość tego, tego, tego czegoś, co, co mogłoby, co mogłoby, co może ich spotkać, im się przydarzyć. Jest nagłe takie olśnienie. To światło gdzieś tam zabłysło, to słońce i jest potrzeba właśnie jakiegoś nowego początku, pójścia w nowe, nowej drogi z takim właśnie olśnieniem. Ale ta kobieta jest fajna bardzo. Tak. A ten mężczyzna jest bardzo, yy, bardzo dzielny i wytrwały. I nie spocznie, on tak walczy i odnosi te swoje zwycięstwa. Fajne to jest. Tutaj jest ten ktoś yy, bardzo skoncentrowany na was i jesteście bardzo, bardzo mm, ważni i bardzo atrakcyjni pod każdym względem dla tej osoby. Piękne. Co dla piórka?
Zobaczymy, czy karty widać. Dla piórka mamy tak. Jest, tutaj jest ewidentnie, jest romans. Tu jest kochanka. Tu jest kochanka, tu jest bardzo dużo przyjemności, bardzo dużo pięknych chwil, bardzo dużo ciepła, uczuć i zabawy w tym wszystkim. Takie naprawdę cieszenie się życiem. Jest, no tu jest gdzieś, ktoś jest w jakimś trójkącie i jest, są tajemnice, jest coś pod osłoną nocy, coś jest ukryte i tak trudno jest tej osobie zrównoważyć to wszystko. Ona bardzo y, przeżywa to bardzo głęboko, ta osoba, to co jest między wami, bo bardzo dużo mm, dobrych i fajnych y, rzeczy się wydarzyło, wydarza między wami. I trudno jest komuś właśnie pogodzić, y, pogodzić to w życiu swoim, bo, no bo tu jest, tu są związki z osobami trzecimi. Jest bardzo, bardzo silna osoba, która jest taka apodyktyczna gdzieś w tym wszystkim i narzucająca swoją wolę, swoje ja, swoje bycie, swoje istnienie, swoje panowanie, chcąca um, bardzo, bardzo silnie utrzymać wszystko pod sobą, pod swoją kontrolą, w swoim świecie. Nie chce, no to jest taki władca, taki apodyktyczny, taki no nawet bywa bezwzględny, który nie chce mm, pozwolić, aby coś potoczyło się inaczej, niż on tego sobie życzy. A jest, yy, a jest tu kobieta, która, no, która jest yy, bardzo ciekawą kobietą, bardzo ciekawą i Ta relacja mocno, mocno dotyka tą osobę, ta wasza relacja. Ta osoba bardzo głęboko ją przeżywa, bo ta relacja bardzo dużo dla, dla niej, dla niego znaczy. Bo jest tutaj bardzo dużo uczuć yy, i dużo przyjemności, jest pociąg seksualny, jest e, wspaniałe chwile, są wspaniałe spędzanie ze sobą czasu, jest dużo, mm, dużo pięknego i to wszystko, nad tym wszystkim gdzieś z góry jest jakiś, mm, no jakiś taki władca, tyran trochę, który ma nad tym pieczę i tutaj głowa tej, tej, tej osoby jest y, zmęczona, potrzebuje y, takiej chwili wytchnienia, bo ta kobieta jest taka zmysłowa i piękne są te chwile między nimi, no ale to są związki z osobami trzecimi i jest trudno. Jest bardzo pięknie i bardzo trudno, bo jest dużo uczuć. Bardzo dużo uczuć i bardzo, bardzo dużo przyjemności. Także mm, fajna relacja, ale niełatwa. Idziemy dalej dla kokardki niebieskiej. Ojej, kokardka niebieska. Ktoś tutaj jest bardzo, jest bardzo zakochany. Zostawię, żeby było widać. Jest <clears throat> bardzo dużo uczuć, dużo miłości, świeżości, tak jakby ta osoba e, chciała jakiegoś nowego startu, nowego początku z wami. Wszystko jest takie bardzo świeże, bardzo e, nasycone emocjami. Jest taka lekkość, taki romantyzm. Ale ten ktoś na chwilę się zatrzymuje i e, potrzebuje na chwilę popatrzeć na to z innej strony, zastanowić się, zatrzymać, bo jest jakaś potrzeba w tej osobie złapania dystansu do, do tego, co się zadziewa, bo to wszystko jest bardzo piękne, jest tak gorące, jest, jest piękna i bardzo poukładana kobieta, jest bardzo gorący mężczyzna, taki, taki umięśniony, taki atrakcyjny, taki charyzmatyczny i ta kobieta jest taka spokojna, taka łagodna, ona ma taki swój świat, w którym dobrze się czuje Lub być może nawet szuka jeszcze takiego miejsca, w którym będzie taka spokojna. Ona uwielbia spokój, ta kobieta. I szuka takiego miejsca, gdzie będzie czuła się właśnie tak jak w tym swoim ogrodzie z tymi gołąbkami, że będzie ich tak głaskać delikatnie i one będą czuć ten jej spokój i to jej spełnienie. Ta kobieta jest spełniona prawie już, już jest bardzo bliska osiągnięcia tego, czego potrzebuje. I ten mężczyzna jest tak gorący, on pała do niej taką miłością, takim uczuciem, tutaj aż się gotuje, aż się wrze. On bardzo dużo serca tutaj wkłada i jest jakieś chwilowe zawieszenie w jego głowie, w, no może nie w jego, w głowie tej osoby, o której myślicie, bo to może być odwrotnie też, mogą mężczyźni o kobiecie. Jest jakieś chwilowe, potrzeba chwilo, chwilowego złapania e, dystansu i zawieszenia się, ale to, to nie to, że to jest koniec tej relacji, nie. Jest bardzo, bardzo dużo uczuć, jest piękna i dobre są te karty, dobre są te karty, bo tu jest takie spełnienie, radość, tu jest wszystko, co najlepsze i on tak tutaj patrzy na nią, zwrócony jest w jej kierunku, a ona jest z tymi swoimi gołąbeczkami w tym swoim świecie, w takiej ciszy i spokoju i ona tak czeka, czeka sobie i szuka tego miejsca, w którym będzie jej właśnie tak dobrze. A on nie jest taki spokojny, on jest trochę niepokorny, taki mm, nie, nie jest wyciszony. W nim się buzuje, gotuje, w nim jest bardzo dużo uczuć, bardzo. On po prostu płynie, płynie na falach tej miłości, bardzo, bardzo. I tutaj tak chciałby jej dać coś ciepłego. Piękne karty. Dziękuję Wam za uwagę i do usłyszenia.